O,
Na dach od razu?
o, zginął. To ty zabiłeś?
Tak.
Szybko. W sumie, bo bym zginął ja, gdybyś go nie zabił.
Dawaj do czołgu. Ty steruj, ja będę strzelał. O kurwa, aż tak daleko jest?
Nie zdążymy.
Już pewnie tam ktoś dobiega.
O, lipka.
Już jest zajęty.
Hmm. Jedzie B M P. Ej, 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 przesuń się.
Eee, nie krzycz.
Ale teraz. Komputer pracy. O, ła, ła, ła! sześć procent. O, nie żyje. A, fuck, pa, pa, pa. Jakiś... O, niedźwiedź? Oczywiście, że nie.
Niedźwiedź?
Nie, nie, nie. Ale dupy, żem dał teraz dwa kile. Seryjką bym ich zabił, a tak. B M P jeździ tutaj wkoło mnie. Paruwa się uczepiła. A, bomba, uratowałem cię.
Kurwa. Nie, chujowo broń sobie wziąłem.
Uwaga.
O ty skurwysynie, ty. <laughs> No co?
Przeżyłeś?
Nie podnosiłem się nawet.
Czemu?
No bo jest bym zginął i tak zaraz.
To ja tutaj biegnę przez środek, żeby ci dupę podnieść.
Myślę, co to...
Aj, wiesz co. Też się zrespiłem w dymie. Ty medyk jestem, uratuję cię, człowiek.
Ciężko.
No idę, idę. Ty.
Gdzie idziesz?
Nie no, bo mu apteczkę chcę dać, a ten... O, zginął.
Spokojnie. Ty, ale gdzie on?
Mało ludzi. Nie, w sumie trzech brakuje. Czterech.
Kur. Dawaj, frajer. Zabij frajer. Mogłem przeładować najpierw broń.
B M P jest wolna. Gonimy?
Gdzie?
Do B M P?
A po co? A masz ten bazuka? Masz. Tutaj gdzieś blisko są. Ten walcz.
Trzeba się razem trzymać.
Jest. Leci bazuka.
Tam aż jest.
Dobra. A już nóż wyciągałem.
Kurwa!
Co się?
Snajper. Snajper, gdzieś on wysoko siedzi, na jakiejś wieży. Taka metalowa. On siedzi, jebany siedzi tam. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Ale teraz powychodziło ich.
Na dźwigu skurwysyn siedzi. No, powychodziło, dlatego mamy szansę wygrać.
Teraz to jestem oszołomiony.
Pick up the first aid.
Dobra, zginął.
Ciota.
Dobrze, bo mnie zabił.
B M P jedzie. On jebany na dźwigu snajperzyna siedzi. On, on tylko czyha, żeby ktoś stanął w miejscu. Żeby się skitrał gdzieś w jakimś pokoju?
B M P jest. Każdy do kogoś strzela.
Tak myślałem, bym nie uciekł. Strzelał, strzelał, aż mnie zaszczelał. Pedał. Hamas jakiś. No właśnie chyba on. O. Jeszcze koledze niedźwiedzia chciał robić. Tam jest z przodu za skałą, widzisz? Dobrze.
Kurwa, ale fuksem go trafiłem, powiem ci, bo nawet dobrze nie przymierzyłem. Ty masz co? Czym jesteś? Masz ammo?
Medyk?
A, medyk, dobra. Idź tam dalej. Nie stój na tym, bo jest... Y...
No właśnie nikogo nie ma tu.
Snajper jest na, na tym. O, słyszałeś? Pierdolony jak wali.
Zabiłeś?
Co ty? No, nie, nie, nie sięgnę.
Fail. Bym wlazł po niego na tą górę, ale... To jest z przodu, oni z przodu gdzieś są.
Dobra, dawaj, idziemy tam. Apteczka, apteczka.
Nie jestem dalej.
Aha, dobra. Ty, ale nawet ogarniętą drużynę mamy. Ci powiem. Bo jak się teraz dwóch było koło mnie, jak się ładowałem, to wiesz, schylili się i tak dookoła mnie krążyli, żeby, wiesz, osłaniać mnie. Albo mi się wydawało.
No nie, no nie mów, że będę musiał aż tam tak daleko biec.
No. B M P mamy. Dawaj do B M P.
Biegnę.
Żyjesz? Kurwa.
Dawaj. Biegniemy. Zabiłem tam dwóch.
Ja jednego.
Ja pierdzielę, zabrali nam B M P pedały.
O kurwa, no to teraz się musimy chować. Dawaj do, z powrotem do środka. On celują w dźwig, bo siedzi na dźwigu.
Gdzie jesteś? Tu? A co tu jest? Coś jest?
No nic, ale tu wiesz, można się...
Oni tam z przodu teraz.
Jak? Jak przecież dwadzieścia cztery mamy. Kurwa, nie rozumiem, jak oni to liczą.
To u ciebie błąd, u mnie jest normalnie.
Ile u ciebie mam punktów?
dwadzieścia cztery.
No, a przed chwilą powiedział, że straciliśmy prowadzenie.
Ale zes. No, no, nie będę się kampił.
Kurwa. Właśnie tam.
No nic, nawet tego.
O, dobra.
Wstawaj.
Dzięki.
Ale motherfucker. Amunicji nie ma. Ale nie. A zresztą. Kiedyś musiałem iść na emeryturę. Ktoś patrzy mnie. Czekaj, uspokój się, pilarzyk. Granat. Teraz
Profilaktyczny granat. Jak to, jak to Rojo mówi. Profilaktyczny grenade.
Ja idę po snajpera. Jak jeszcze żyję, to może mnie ubić.
Ja się R P G nie boję, ale snajper. Medyk. Uważaj, Terminatorze. Tam z las. Dywizja spadochronowa! Au, au.
Kurwa, jak on tu nie trafi. Jak mogliśmy stracić prowadzenie?
Aj, kur...
Kto jest lepszy?
Nikt.
Jak oni to liczą? Już mamy trzydzieści pięć.
I co, B M P to czterech nas biegnie? Dobra, wszyscy wsiadamy. Idziemy w czterech.
Szesek pierdolno. I jak zauważysz, to od razu naciskaj Q, żeby zaznaczyć go. Będą większe szanse, że...
A kto to prowadzi?
Nie ja. Z tyłu są.
Nie mam takiego widoku.
Takiego.
Panie z B M P je... Oj. Stój! Teraz to się w dupę pisałem.
Tam uważaj, bo po twojej stronie, jak biegniesz po lewej stronie, członie bieg.
Zrespił się, no nie wierzę, zrespił się za plecami. Jeszcze popatrzyłem, no, popatrzyłem na niego.
U ciebie?
Albo wyskoczył tak. Nie, może oczy mi zaćmienie miałem przed oczami, ale nagle wyskoczył typ. A mam się do kogo zrespić. Jak wszyscy na was polują.
Na dachu jest. Tam zaznaczyłem go, ale...
Nic.
Tam jeszcze jeden jest na dachu. Jednego rozjebałem.
Idę na ten dach. Tutaj ktoś drze mordę. Hmm. Skąd ja...
Uciekł. Pedał. To nie ten chyba. O, fuck. X Illegals.
Dobra, jeszcze dziewięciu.
Najgorsza miejscowa, jaką mogłem sobie wziąć na leczenie się.
Jaka?
Środek ulicy.
To pojebało cię?
A bo tu... No bo... Kontener stoi za daleko i nie miałem siły dobiec do niego. Ciężarówki stoją. O, biegniesz, tam jest typ.
No, właśnie mnie zabił. Jest tam cały czas jeszcze. Apteczkę. Po rogu, po, jak ja biegłem po lewej stronie, przy samej ścianie się skampił. Dobra, bierz go, bierz go, no ucieka. Respię się do ciebie, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Dobra.
Dobra, pomst.
Pięciu. Pięciu i wygrywamy. Gdzieś tu biegniesz.
Co?
Żartuję.
Ty, poza mapę. Nie patrzyłem na mapę. Dobrze poje.
Czterech. Z tyłu za plecami, kurde. Stoi koło cysterny z paliwem.
Mówisz mi, jak ja blok penetruję.
No nie wiem, bo myślałem, że może wiesz. Zabiłem skurwysyna.
Trzech? Dwóch. Jeden. Nie zabijcie nikogo. I ostatni z noża.
Pięknie.
Ale ostatnia scena.
Ale pięknie.
Kosa.
Z noża?
No. Ale nie wiem, czy to ja zabiłem. W sumie. Ale kosę dostał na koniec.
Dobrze, znowu wygrałem.
Fuck yeah.